Jadymy kosić gorzowską. Ja. Się pojechał. Tu. Na rozrusznik. Dup. Cyko. To żem pojechał. Do dupy. Do dupy żem pojechał. Jest! <laughs> Opa. Siema. Z tej strony kapkę zacharlany fiflaczyna. Jadymy kosić gorzowską. Ja. Pojechał. Pojechał. Już rano nie odpolił. Aj. 50%. Może do radę. Może do radę. W ogóle coś jest nie tak z tym wyłącznikiem głównym. Ale co zrobić? Tu? Czy tu? Tu? I damy tu. Na rozrusznik. Dup. Cyko. Dawaj, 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 dawaj. Zapali czy nie zapali? Zapali czy nie zapali? Dupa. No co do cholery jest? Le gusta la mañana, le gusta. Dawaj. Żeby nawet nie zakręcił. Ja pierniczę. To żem pojechał. Do dupy. Do dupy żem pojechał. Jest! <laughs> Ale fuks! Ale fuks! Wydudlany do zera. Nic, nawet się nie zaświeci. Może lepiej go zaniosę naładować. Idę go dać do ładowania. W razie co, to mi go ojciec przywiezie. Dobra. Mam nadzieję, że renóweczka, patrzcie, jakie szybki czysta, aż uciecha robić. Umyłem, bo kurde, będę przewracał, będę kosił. Komfort jednak wpływa na robotę.
Mam nadzieję, że renóweczka nie zawiedzie. Ani nasza fella. Bo roboty jest od groma, 5 hektarów gorzowskiej do koszenia. To mało nie jest. Będę wysoko kosił, bo musi być okrywa zielona zostawiona. Więc dość wysoko ją skoszę, a też po jedno na zimę nie można jej nisko kosić, bo jeszcze się coś jej stanie, jak przymrozi. Ach. Le gusta la mañana, le gusta moi. Fiflak 2 dni tak przebębnił w chałupie. Sobotę i niedzielę. Żeby się kurde pozbierać. Ale ja podziwiam takich, co na przykład mają pracę zdalną przed kompem. No bo ja trochę sobie posiedziałem przed kompem, przed telewizorem. Ja pierniczę, drugi dzień mnie już krew zalewało. Ja już śrutowniki po Elixie poszukałem, podzwoniłem. No wszystko. Nawet se biurko posprzątałem. Nie? A jakbych miał tak siedzieć, a tacy co jeszcze siedzą przed kompem i potem po robocie jeszcze grają na tym kompie, to nie wiem. Łeb 6 na 9 bym miał. Ale fiflak kapkę odżył. Mogę wam kapkę na kinolu jeszcze pociągać. Ale to się najwyżej powycino. Wracamy do gry. Jak to mówi Jaszcząb. Jak te ślizgi. O, pęknięty. Trzeba by było je zaś podspawać przez zimę. Przez zimę to tyle roboty, że ja tych sprzętów nie wyremontuję przez ten cały czas. Chyba muszę zajechać po folię do sianokiszonki. A co tu robią łapki na szczury? To już w ogóle jest ciekawostka. To już w ogóle jest ciekawostka. Na koty może. Ja, tu był taki chłop z takiej pomocy do dzikich kotów, czy coś takiego, dostał zgłoszenie. Ach. Mógłbym jechać drogą i kosić, ale potem się robi duży garb, tyle co przejadę traktorem po trawie, to się nic nie stanie. Jadymy. Dwójeczka. Dobry!
Wszystkie trzy równo, będzie kosić dobrze. Ale chyba ją damy wyżej. Na razie ruszymy, zobaczymy. <clears throat> Ja! Tylko to będzie mokre! No to ja to będę przeciepywał. Jadymy. Za nisko. Na pewno za nisko. Za nisko. Chociaż może dajmy kapkę wyżej. Dajmy kapecku wyżej. No i dobra. Le gusta la mañana, le gusta ma. Trochę jest tu mokro. Oje, oje, je, je. Oj, ta dwójka to tak nie chce jechać za bardzo. Wygląda dobrze. No co wy gadacie, że ja dwójką nie ujadę? Jedynka? No to piękne koszenie, a tu będę do czwartej to kosił. Le gusta la mañana. Tak, kopcie jak fix. Spróbujemy terenową czwórką. Le gusta la mañana, le gusta ma.
Cię chłopie przewieje. No pokos zacny. Pokos zacny, powiem wam. Będę jeździł tak, że pod górkę będę targał jedynką, a w boki z górki dwójką, no bo przecież inaczej to się nie uda. A w poprzek kosić to trochę też bez sensu. Chociaż może tak nie do końca bez sensu. Może lepiej w poprzek i dwójką cały czas kosić, niż tak męczyć to, nie? Zobaczymy, jak obrócę drugie kółko, czy może ujadę dwójką, może ten pierwszy przejazd taki jest. Kolejny zapis do tablicy na zimę czy jesień. Iść w końcu te gałęzie poobcinać. Na wszystkich polach. O, leży taki Gagarin i co? I zawsze go trzeba omijać. Nie wiem, czy tak mogę obciąć, ale jakbym obciął, to nagrywać nie będę. <laughs> Le gusta la mañana, le gusta ma. Aha, tu dwójka. No bez sensu to jest. No, właśnie. Nożyki sprawdziłem w kosiarce. Ja też nie wszystko nagrywam, co robię, bo by to za długo trwało. Le gusta la mañana, le gusta ma. Skoszę z ciekawości tego żółtego, jakby się z tego kiszonka zrobiła. Jedną belę tak ukręcę, będę wiedział. Mówię tego żółtego, bo nie wiem, czy to żółta jest wyka, czy co to jest takie żółte. Le gusta la mañana, le gusta ma. Nawet słoneczniki już wykwitły.
O, w dół to se dwójka fajnie idzie, ale pod górkę to męcy. Ja pierdzielę, tu będzie dać ze 100 beli, powiem wam. No 100 beli nie będzie. Powiedzmy, żeby fiflak nie przeburzył. 70. 70, może 60. 70, 60. A to i tak od cholery. Chyba kamyczki poszły. Może będą jeszcze wyżej już. Już coś rzympoli. A się rozchodzi. Czasem jak walę w jakiś kamień, nożyk skrzywi i już on napiernicza po tym. Co by tam zaś tak brzympoliło? Tak se to wygląda, moi drodzy. Takie kąski kosić to jest po prostu bajka. 5 hektarów w prostokącie. No jakby to jeszcze nie było pod górkę, to by było złoto, ale naprawdę fiflak, nie narzekaj, bo się jeździ miodzio. Chociaż renóweczka kapecku stynko. Przyłożę tam mikrofonek, bo tu już dwójkę zawsze buczy. Tu trzeba dać jedyneczkę. Brakuje trzeciej ręki, idziecie na głowę. O. Ciekawe, czy tam będzie mijak. Na pewno będzie mijak, no. Nagrywa! Nagrywa! Tu zrobiłem uchwyt na telefon do dronika. Ale działa to tak jak działa, no. Coś tam potnę, coś tam złożę, ale zadowolony nie jestem. Strasznie zasięg traci. Jednak ten brzęczek mały nie ma taki dobry. Fajny, bo nie trzeba go rozkładać, ale ani nic, ale mogliby go trochę dopracować bardziej. Tu muszę ujmować gazu. Dwuja i se lecę, bo tu ciepie. Maszyna podskakuje i potem trowa jest taka. Ale dość wysoko to koszę.
No myślę, że 5 hektarów połknę w takie 2 godziny. Powiedzmy. 2,5 może, no. Coś takiego. 2 godziny raczej. No, 2 godziny połknę 5 hektarów. To spoko wydajność na taki zestawik. Jeszcze jakbym jeździł cały czas dwójką, to byłoby szybciej. A tu jednak muszę odpuszczać. Fiflak nowy nabytek do chałupy przykludził. Pewnie się możecie domyślać, co? Ale zobaczycie w jutrzejszym odcinku. Na spokojnie. Jak to Fiflak mówił, coś wygoni i wygonił. Fajnie się to zasiało zwykłym siewnikiem, nawet nic nie przestawiałem. Poza skrzynią, bo nie szło ustawić takiej dawki. Z owcem zmieszane. Wszystko się zakisi, będą muldać. Jak fiks. Tu już można dodać gazu na 1700, 1800. I widzicie, taka fella ma dwa noże na bęben. Większość noży już jest tępe jak fiks, a idzie w takiej trawie, ani nie pierdnie. Są bardzo dobre kosiarki, jakby ktoś szukał niedrogo kosiarki, ale takiej, co mu posłuży, to my za tą fellę dali <clears throat> 2 czy 3 lata temu 6000. No i co? I olej wymieniłem w skrzyni jej cały, w całej listwie. No i te ślizgi zregenerowałem po swojemu, bo jakbym miał kupić oryginalne, to by też było ze 6000, nie? Tu jakąś blachę dołożyłem, bo ciepało. I idzie jak burza. Bardzo dobre kosiarki. I to czuć, że to jest solidne. Nie jest na samej listwie, idzie taka ramię rurowe po górze, co usztywnia całą listwę. Polecam, naprawdę. To jest Fella SM. Ta jest chyba SM 280, ale one to już tam pal licho. Jeden pies. Poprzednia Fella kiedyś chyba, jeszcze kanału nie miałem, miałem 2,40. Też była nie do zdarcia i no szczelił uszczelniać, olej uciekł. Łożyska się zatarły, skrzynia się rozleciała. Także teraz tylko patrzę zawsze, czy jest olej. Zawsze tam na listwie się z tyłu odkręca, podnosi się jakieś 10 cm, ma lekko wypływać. Zakręcą i jadę i żazą cały sezon. O, i redukcja będzie. Bogomuli. Akumulator chyba się już naładował.
A! O, połowę zrobiłem, tego żółtego, białego nie kosimy. Znaczy pasek skosiłem z ciekawości, może wy macie doświadczenia, czy to idzie zrobić na kiszonkę. Tam jest wyka, gryka, łubin chyba, słonecznik na pewno, rzodkiew oleista, już nie pamiętam. To by się musiał wrócić do tamtych odcinków, co to siałem. Ale ciekawe, czy to można skosić i zakisić do bydła. Renóweczka śmiga. Piękny zestawik. Tu jej na przykład w przodku w ogóle nie brakuje. Jest kapkę mokro, ale nie marasi się. No jest jesień, teraz już lepiej nie będzie chyba. A trzeba to skosić, bo za późno jej też skosić nie można. Dobra, ja się z wami żegnam, kończę to. Widzimy się jutro przy nowym nabytku. Na razie, cześć! Ten poplonik też ładnie wygląda. Takie kwiatuszki teraz. Byczkom skosić jakiś, no. No zobaczymy, no. Zobaczymy. O.